Trzecia część shortu o piankach akustycznych. W drugiej części skończyłem na tym, że dają sporo. Zmienia się dźwięk. U mnie firma, która dokonywała pomiarów dźwięków, pomiaru akustyki, o, widzą Państwo, tutaj na przykład klej z mrówki <laughs> do paneli akustycznych, absolutnie beznadziejny. Klej z bitmatu, rewelacja. Tak a propos tego, czym ewentualnie montować. Montować pianki możemy klejem, montować pianki możemy na taśmy dwustronne, możemy za pomocą takich klei czy silikonów w tubach. Ja wybrałem klej w sprayu, bo jest szybko i jeśli wykupimy ten dobry, to wszystko się trzyma jak trzeba. Przepraszam za to, że filmik jest trochę chaotyczny, ale nie jestem profesjonalistą. Tworzę jak gdyby moje materiały z uwagi na to, że jest bardzo mało materiału rzetelnego odnośnie akustyki, między innymi pomieszczeń. Ja nie zajmuję się sprzedażą, więc nie muszę wciskać tego, co chcę sprzedać, tylko mogę mówić jak jest. Pianki akustyczne w zbyt dużej ilości wytłumiają za bardzo. A więc my chcemy tych dźwięków więcej z głośników, żeby były ładniej wydobywane z naszego sprzętu, ale jak ulepimy za dużo tej pianki, to niestety mamy efekt odwrotny. I tak się stało u mnie. Firma nie wzięła pod uwagę, że kupiłem inny materiał klasy A, a nie klasy C. To pochłanianie jest większe i wytłumiliśmy po prostu pokój za bardzo. A więc było zrywanie, z firmą się rozstałem, pracuję sam, prace trwają dalej, dlatego już tak długo, bo to już jest trzeci miesiąc, ale tak stwierdziłem, że jest lepiej i to Państwu polecam. Robić pomału, wykleić sobie metr, półtora, dwa, popatrzeć, żeby ta akustyka była dobra w takim pomieszczeniu, które mogą Państwo zaadoptować bądź w salonie, to dobrze by było zrobić to minimum dwadzieścia pięć procent. Tak super dobrze i mniej więcej tak też zrobiłem u siebie, to jest mniej więcej pięćdziesiąt procent akustycznie zagospodarowanego terenu. Dźwięk jest, tak jak mówiłem, bardziej dynamiczny, bardziej klarowny, nie ma pogłosu, nie ma niepotrzebnych odbić. Co do odbić, jeśli mamy sufit, to na podłodze nie musimy. Jeśli tu mamy lustro, to z drugiej strony mamy materiał akustyczny. Chodzi o to, żeby nie było odbijania gołej ściany od gołej ściany.